I ty możesz być mistrzem. Jak co roku tak i w roku dwa tysiące szóstym polscy hodowcy wylotowali kupionymi u nas gołębiami tytuły mistrzowskie w swoich oddziałach. Mistrz oddziału Libiąż w lotach młodymi, a nasz oryginalny gołąb jest drugim młodym w oddziale. Mistrz oddziału Rypin w konkurencji ponad dwieście pięćdziesiąt hodowców, a kupione u nas gołębie to drugi i trzeci młody w oddziale. Wicemistrz oddziału Bielsko-Biała, mistrz z Rypina. Bardzo młody hodowca, niewiele ponad dwadzieścia lat, udowodnił, że nasze gołębie znakomicie lotują i zwyciężają również w centralnej Polsce, gdzie według powszechnej opinii sprawdzają się tylko najlepsze gołębie. Warto także zaznaczyć, że wszyscy wymienieni wyżej koledzy hodowcy, zgodnie z naszą sugestią, nie stosują profilaktycznie leków, a tylko polskie, naturalne środki roślinne i ziołowe według naszych wskazówek. Chciałbym kolegów poinformować, że wszystkie młode, letnie gołębie z dwa tysiące szóstego roku, które zawsze przywoziłem na ogólnopolską wystawę w styczniu, są już wyprzedane. Również młode gołębie przeznaczone do lotów dwa tysiące szóstego, cała młoda drużyna także są już sprzedane. Wcześniejsze ogłoszenia o sprzedaży młodych są już nieaktualne. Jeżeli masz już dość słabych wyników w lotach i różnych chorób w gołębniku, to zadzwoń do nas. Zapomnisz także o lekach przy naszej metodzie hodowli gołębi nie potrzebują lekarstw. Hodowcy, którzy do końca roku dwa tysiące szóstego zamówią u nas gołębi młode z pierwszego lęgu dwa tysiące siódmego roku, otrzymają je po obniżonej cenie sto pięćdziesiąt złotych za sztukę. O dostawie decyduje kolejność wpłaty zaliczki. Młode wysyłamy pocztą z Polski lub państwo je odbierze w Polsce w umówionym miejscu. Gołębie rozpłodowe, po których proponujemy kolegom młode, można oglądać na dostępnej w Polsce płycie D V D o naszej metodzie hodowli. Informacje o filmie. Komórka sześćset dziewięćdziesiąt cztery sześćset trzydzieści dziewięć trzysta czterdzieści cztery. Pozdrawiam, Przemysław Kulbacki.